Cześć! Dzisiaj jest trzeciego maja, Dzień Konstytucji. Co prawda pogoda jest bardziej przypominająca jedenastego listopada, ale też święto narodowe. Ale ja nie będę mówić o świętach narodowych, ani o żadnych innych. Ja będę dzisiaj mówić na temat jedzenia żywej żaby. Dlaczego? Dlatego, że guru produktywności, sukcesu w biznesie, Brian Tracy, wiele lat temu wymyślił takie stwierdzenie na podstawie um, zdania, które ponoć wypowiedział Mark Twain, że najpierw zjedz żywą żabę, a potem wszystko inne, co już masz do zrobienia, będzie łatwiejsze. Co prawda to powiedzenie nie ma nic wspólnego z Twainem, bo um, powstało w latach osiemdziesiątych, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych, czyli wiele lat po jego śmierci i wtedy zaczęło mu być przypisywane. Um, a tak naprawdę um, pochodzi to od powiedzenia Nicholasa Camforda, Camforda? Z końca dziewiętnastego, z końca osiemnastego wieku, z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, właśnie na temat o, o jedzeniu w ogóle ropuchy, nie żaby, ale to już drobiazg. No dobra, ale podstawą tego powiedzenia i tego w ogóle tego całego zamysłu jest to, że jeżeli na początku dnia zrobimy tą najgorszą, najtrudniejszą, najmniej przyjemną rzecz, to wszystko, co będziemy robić przez resztę dnia, będzie już łatwiejsze. I ma to swoje, ma to sens, bo są rzeczy, które musimy wykonać, niezależnie od tego, czy nam się podoba, czy nam się nie podoba, to i tak musi zostać wykonane. Więc zjedzmy tą żabę na sam początek dnia. Ale ja powiem w ten sposób. Dla mnie zjedzenie żaby nie jest najgorszą rzeczą, jaka może mi się przytrafić. Jak ta żaba będzie z powrotem wracać na świat z mojego żołądka, zakładam, że to może być gorsze. Ale abstrahując od takich nieprzyjemności, dla różnych osób ta żywa żaba może być różnymi rzeczami. W życiu codziennym dla osób, które nie, rob-, nie lubią robić prania, może to być zrobienie prania, albo umycie naczyń, albo cokolwiek. I takie rzeczy należy tak zaplanować, żeby nie myśleć o nich przez cały dzień. Pomyśl sobie o tym, masz coś do zrobienia, czego nie chcesz robić, co nie sprawi ci przyjemności, a musi być zrobione i nic nie robisz, tylko przez cały dzień wisi nad tobą ta ciemna chmura i mówi ci, bo jeszcze musisz umyć naczynie, bo jeszcze musisz zrobić pranie, bo jeszcze masz przygotować raport dla szefa. Więc Odwalmy te żaby z samego rana. Ja wiem, że ja staram się to robić. Z rano mam zaplanowane teraz zrobienie kursu codziennie. Mam na to przeznaczone około godziny. Czasami zajmuje mi to trochę mniej, czasami trochę więcej, ale czas mam zaplanowany. Dlaczego ta żaba? Dlatego, że kurs jest mi potrzebny, a jest tak tragicznie źle przygotowany. Kurs jest w formie P D F-u, że to po prostu to jest tragedia. Więc jeżeli nie zrobię tego z samego rana, tej cząstki, którą mam wyznaczony na dany dzień, no to potem już po prostu się na to w ciągu dnia nie zabieram, bo są inne, fajniejsze, ważniejsze rzeczy do wykonania. Więc zjadam już tą moją żabę i mam nadzieję, że niedługo połknę ją całą. No dobra, to tego byłoby tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.